O, witam serdecznie. No specjalnie policzyłem, że dziś mamy 15 października, a ostatni film był 17 lipca, czyli minęło 90 dni. Można powiedzieć równe 3 miesiące. No ale tak jak mówiłem na tym kanale, może być taki okres, że mam dwa filmy w ciągu jednego tygodnia, a może być taki okres, że nie będzie filmu przez 2 miesiące. Tym razem wyszło 3, no ale co zrobisz. Przechodząc jednak do meritum, dziś pogadamy sobie o wszystkim tym, co się wydarzyło od tego czasu, ale nie bójcie się, oczywiście będzie to w telegraficznym skrócie, żebyśmy nie słuchali tutaj 40 minut pierdzielenia. Powiem wam, co przede mną, a w zasadzie, że to ujmę, przed nami. Na samym początku powiem, żebyście wbijali do mnie na Instagrama i często to mówiłem wcześniej, ale teraz zacząłem wrzucać relacje, także jest progres, nauczyłem się tego, nie jestem aż taki stary. Bardzo jest to wygodne narzędzie i jeżeli jestem gdzieś na zawodach, a na przykład nie ma ze mną żony, tak jak było w Kraśniku, to w zasadzie większość robiłem na instagramowych relacjach, także jeżeli kogoś interesują takie dokładniejsze dane odnośnie mojego treningu, jakieś takie szczegóły konkretnych jednostek, to możecie wbijać do mnie na Stravę, którą wrzucam tutaj. Natomiast jeżeli interesują Was materiały zakulisowe, fotki z tych treningów lub takie ogólne podsumowania, ale nadal, żeby być bardzo na bieżąco, a nie oglądać film raz na 3 miesiące, no to tutaj macie linka do Instagrama, także jeszcze raz zapraszam. Dobra, po tym krótkim disclaimerze zacznijmy od tego, co się wydarzyło od 17 lipca, czyli od testu Coopera. Test Coopera poszedł mi bardzo dobrze, tak jak teraz pewnie widzicie w przebitkach, zrobiłem 3 km w 12 minut, czyli tempo 4,0 na kilometr, czyli naprawdę wow. Dodatkowo pokazywałem nowy zegarek od Garmina, który jest najlepszą rzeczą, jaką sobie ostatnio kupiłem. I tak, nadal go mam, nadal go noszę i jeżeli ktoś ma kasę i ktoś lubi takie rzeczy jak tryb triatlonowy, jak te szybkie złączki, jak słuchanie muzyki, podcastów ze Spotify'a, jak idealne planowanie treningów w basenie, idealne treningi rytmowe, interwałowe, wrzucane bezpośrednio do zegarka i programowanie sobie tego przy komputerze, no to no warto, warto. Dzień później po publikacji tego materiału, a tydzień po teście Coopera miałem swoje pierwsze zawody w tym roku, czyli triathlon Sokoła i tak jak już mówiłem o tym w poprzednich materiałach, gdzieś tutaj wam wrzucę linka, no są to jedne z moich ulubionych zawodów i pozdrawiam strasznie Łukasza Formę, którego miałem okazję w tym roku poznać, czyli jednego z organizatorów tych zawodów. Widać, że to są zawody robione od zawodników dla zawodników. Wszystko było przygotowane tak, jak być powinno. W tych ciężkich, mega ciężkich warunkach sanitarnych wtedy nikt nie robił wtedy zawodów praktycznie.
To były jedne z pierwszych, które się w ogóle odbyły. 150 osób jako limity uczestników, wszystkie normy sanitarne zachowane. W ogóle mega zajebista atmosfera, dlatego że przede wszystkim jak tam przyjechałem, to poznały mnie osoby, które były wolontariuszami, poznali mnie organizatorzy, zaczęli mówić, że fajny film, że w ogóle fajna reklama, że subskrybują, że śledzą na Instagramie. Dodatkowo zobaczcie, jakie rzeczy mogą nas spotkać na trasie roweru jeszcze przed zawodami.
Przepraszam, wie pan, gdzie tutaj kurniki są, to sprzedają kurczęta?
Nie, nie mam pojęcia.
Nie. Nie.
Lol. Także to jest w ogóle taka, no dla mnie to jest taka mega teraz już rodzinna atmosfera. Jestem tam praktycznie co roku i będę tam pewnie do ostatniej edycji. Te zawody są jednymi z najfajniej wspominanych zawodów. No nie można tego natomiast powiedzieć o moim występie. Wynik był po prostu tragiczny. Najbardziej jednak zawiodłem się na biegu, bo no nie byłem w stanie przebiec 5 kilometrów. Tak zajechałem się na rowerze, że po prostu umarłem. Nogi miałem jak z betonu i przechodziłem do marszu podczas tych 5 kilometrów. Popłynąłem w miarę dobrze, rower poszedł mi właśnie bardzo słabo, nie wiem dlaczego. I ten bieg po prostu włożył mnie do trumny. To był mój drugi najgorszy wynik w triatlonie, jaki osiągnąłem w ogóle w mojej całej historii triatlonów. Nie wiem, co tak naprawdę mogło się wydarzyć. Może to jeszcze pozostałości tej kontuzji, może to po prostu nie był mój dzień. Może zupa była zasłona, no nie wiem, jaką wymówkę mogę sobie jeszcze wymyśleć. Natomiast te wszystkie wymówki poprowadziły mnie do tego, że bardzo wkurwiony pojechałem do domu i od razu z wejścia zapisałem się na triatlon Kraśnik, który miał się odbyć za kolejny miesiąc. No i tam już było dobrze, tam już było bardzo dobrze. Ja już spakowany, jedziemy na Kraśnik. Triathlon Kraśnik Sprint. Nie wiem, czy ktokolwiek spodziewał się takiej pogody. Ja tam nie narzekam, aby nie lało na trasie kolarskiej. 20 km od Kraśnika. Jest grubo. Tak to mniej więcej wygląda. No i po zawodach. Poszły życiówki na wszystkich dyscyplinach. Na wszystkich dyscyplinach. Popłynąłem 14:40, czyli to jest w ogóle jakiś kosmos. Jeżeli chodzi o rower, złapałem koło, cały czas chlapało w twarz, ale wyszło mi jakieś 37 minut, więc średnia około 32-33 na godzinę, więc jak na mnie to super. I bieg po prostu kontrola od samego początku, 23 minuty, czyli rekord poprawiony o ponad minutę, jeśli chodzi o bieganie po takim wysiłku. Średnia to tam wychodzi po 4:40 może. Naprawdę, naprawdę, no najlepsze zawody ever, także Polecam Kraśnik, zdecydowanie. No naprawdę nie spodziewałem się aż tak dobrego wyniku. Spodziewałem się, że polecę w okolicach godziny 20, ale godzina 18:45 finalnie, która wyszła, no to wow. Bieg super, 23 minuty, najszybszy bieg w ogóle o minutę szybszy niż w jakichkolwiek zawodach sprinterskich. Pływanie, wreszcie udało mi się złamać 15 minut, płynąłem 14:40, wyszedłem chyba 23 z wody. No i ostatecznie zająłem 35. miejsce, a 14. w mojej kategorii, więc to też najwyższy wynik, mimo że no, zawodników nie było wielu, bo startowało 110 osób. Ale to i tak 1/3, tak? W pierwszej tercji znalazłem się tych zawodów, więc byłem mega, ale to mega zadowolony. To, co najbardziej mi doskwierało, to brak żony i dziecka, brak jakiegokolwiek no, takiego wsparcia na zawodach. Nie miałem też materiałów przez to żadnych z trasy, nie miałem dopingu, no ale to się zmienia, bo teraz tak jak widzicie na zdjęciach, no to się zmienia, a jeżeli chodzi o zawody, to się zmieni już niebawem, bo młody rośnie, da się już z nim podróżować dalej niż tam 20-30 kilometrów. Miejmy nadzieję, że jeżeli obostrzenia pozwolą, to na kolejnych zawodach już będę w komplecie, że tak powiem. Pominąłem tutaj jeszcze jeden bardzo ważny dzień, a mianowicie 9 sierpnia, czyli 2 tygodnie przed zawodami w Kraśniku. I jest to dla mnie bardzo ważny dzień, ponieważ zacząłem współpracę z trenerem. Tak, z trenerem i to nie z trenerem triatlonu, tylko trenerem biegania. Popytałem na Lubelszczyźnie wiele osób, zrobiłem mały research, sprawdziłem metody treningowe danych trenerów, wybrałem te, które moim zdaniem najbardziej, z którymi najbardziej się utożsamiałem i sposób trenowania, który ja najbardziej lubiłem. No ale przede wszystkim zwróciłem uwagę na wyniki podopiecznych takiego trenera. No i sam taki też sposób bycia, sposób prezentowania się w mediach, który również bardzo mi odpowiadał. O kogo chodzi? Chodzi o Pawła Wysockiego i tutaj od razu drobna reklama, czyli lubelski biegacz, można go pod takim pseudonimem znaleźć w internecie. Lubelskibiegacz.pl to jest jego blog, który prowadzi już chyba, nie wiem, tak strzelam, z 6 czy z 10 lat. Jest tam mnóstwo darmowej i ciekawej wiedzy, można się zapisywać do newslettera, więc polecam. A jeżeli ktoś chce go posłuchać na żywo i dowiedzieć się mniej więcej, jakie metody stosuje, co preferuje i tak dalej, to można zajrzeć do podcastu Floriana Pyszela, to się nazywa Świat okiem biegacza i w odcinku 34 Właśnie Paweł Wysocki był gościem. Nie będę się tutaj więcej rozwodził o Pawle, bo to w końcu mój kanał, ale powiem, że współpraca na razie bardzo mi odpowiada. Już wiele się nauczyłem, wiele treningów takich personalnych, które przeprowadziliśmy, pokazało mi kilka bardzo ciekawych aspektów, o których nie miałem pojęcia. A czy było warto? To pewnie pokażą wyniki w najbliższym czasie, zobaczymy. Chciałbym natomiast poruszyć temat, dlaczego wybrałem trenera biegania, a nie trenera triatlonu. W końcu ten kanał jest o triatlonie, ja trenuję triatlon i chcę być lepszy w triatlonie. Nie chcę nikogo krzywdzić, bo ja też nie znam większości ludzi, jeżeli chodzi o triatlon w Lublinie, ale jeżeli robiłem sobie research odnośnie trenerów triatlonu, czyli takich, którzy rozpisaliby mi pełne plany treningowe, triatlonowe, to nie znalazłem nikogo, kto by nauczał według tych metodyk, które mi odpowiadają, czyli przykładowo takich trenerów, których mógłbym wymienić jednym tchem, u których na pewno zacząłbym trenowanie, gdyby byli z Lublina. To jest Maciej Bodnar, to jest Łukasz Lis, to są osoby, które trenują w Warszawie. Natomiast druga sprawa jest taka, że trasa do Warszawy już praktycznie powstała w całości i teraz godzinę 20 ja jestem w Warszawie. No i też dodajmy do tego fakt, że chciałbym zacząć współpracę z takim profesjonalnym trenerem triatlonu z trochę wyższego pułapu. Nie chciałbym przychodzić do niego jako początkujący. Chciałbym reprezentować już jakiś poziom na poszczególnych dyscyplinach. Wolałbym te dyscypliny rozwijać szybciej niż teraz trenując triatlon tak ogólnie i robić sobie 2 treningi biegowe w tygodniu, bo ten progres byłby moim zdaniem za wolny. Jest w ogóle taka fajna koszulka. Po co być słabym w jednym sporcie, skoro można być w trzech? Jest napisane triatlon. Mi się podobało strasznie to hasło. Należy też pamiętać, że trening taki triatlonowy już bardzo mocno sprecyzowany pod na przykład dłuższe dystanse, to jest wiele, wiele godzin więcej treningu, a przy małym dziecku no to jest niewykonalne obecnie u mnie i dlatego, tak jak powiedziałem, decyzję o trenerze triatlonu i wejścia bardziej w sam triatlon jako kompleksowo, holistycznie będę robił później, a obecnie skupiam się na bieganiu, żeby być po prostu dobrym biegaczem i cel to jest przede wszystkim poprawienie motoryki, ekonomii biegu i szybkości. Czasy, o których sobie rozmawiamy, to jest połamanie 19 minut na 5 km i połamanie 40 minut na 10 km. Kiedy to nastąpi? Nie wiadomo, ale dopóki to nie nastąpi, to nie ma sensu, żebym wchodził w triatlon bardziej na poważnie. Co do planów na przyszłość, to trenujemy już z Pawłem około 2,5 miesiąca, więc takie zawody i taki cel, żeby osiągnąć jak najlepszy rezultat, to jest 11.11, czyli Dzień Niepodległości.
I bieg w Rykach. Jeżeli go nie odwołają, to tam będę sprawdzał swoją formę, którą wypracowaliśmy przez ostatnie 3 miesiące. No i to w sumie tyle, co się działo i co się dzieje. Obecnie mój tydzień wygląda tak, że mam 4 jednostki biegowe w tygodniu, 2 jednostki pływackie, roweru nie robię w ogóle i mam jeden dzień całkowity wolny. I jeżeli chodzi o pływanie, to też mam bardzo fajne przyrosty, powiem wam szczerze. Realizuję program Tower 26, jeżeli ktoś by chciał się zainteresować. Robię technikę i robię krótkie dystanse, nie robię objętości. Zresztą o pływaniu nagram oddzielny materiał, to nie chcę teraz nic opowiadać. Filmy, które wrzucę, nie chcę powiedzieć w najbliższym czasie, bo znowu będziemy czekali miesiąc, ale mam już je praktycznie rozpisane, aby tylko nagrać i to poskładać. Mam nadzieję, że to się wydarzy. To jest odpowiedź na najczęściej zadawane pytania odnośnie triatlonu. To jest recenzja zegarka TomTom, która będzie jeszcze bogatsza dzięki temu, że jest Garmin i mam dużo porównań, czego tam mi brakowało, więc będzie naprawdę super kompletna. I dodatkowo na pewno nagram drugą część do Zwifta, czyli już samą aplikację, nie tylko o trenażerach, bo tam też oglądalność tego filmu jest chyba jedna z najlepszych u mnie na kanale i jest tyle pytań o drugą część. Tymczasem trzymajcie się, wbijajcie do mnie na Instagrama, bo tam na pewno będą relacje odnośnie City Trail, będą relacje odnośnie Biegu Niepodległości w Rykach. No i zachowajcie rozum, zdrowy rozsądek odnośnie tej pandemii i widzimy się gdzieś na trasie. Do zobaczyska.